Dzień dobry, witam na kanale e-przepisykulinarne. Dzisiaj zapraszam na śmietanowiec z truskawkami. Jest to bardzo lekkie i pyszne ciasto bez pieczenia, w sam raz na upały. Truskawki, śmietana, galaretki i biszkopty tworzą wyjątkowo udane zestawienie. Polecam. Do przygotowania śmietanowca będziemy potrzebować paczkę biszkoptów, kilo śmietany osiemnastoprocentowej, około trzysta pięćdziesiąt gram truskawek, trzy galaretki różnokolorowe, z czego dwie wcześniej rozpuszczamy w czterystu mililitrach gorącej wody i czekamy, aż całkowicie stężeją, sto gram cukru pudru oraz sześć łyżek żelatyny. Na dnie blaszki wyłożonej papierem do pieczenia układamy biszkopty. Ostatnią galaretkę rozpuszczamy w czterystu mililitrach gorącej wody i odstawiamy do przestygnięcia. Żelatynę rozpuszczamy w około pół szklanki gorącej wody i również odstawiamy do przestygnięcia. Truskawki dzielimy na dwie części. Jedną część kroimy w kostkę, a drugą w plasterki. Stężałe galaretki kroimy w kostkę. Śmietanę miksujemy przez chwilę z cukrem pudrem. Następnie dodajemy zimną, ale jeszcze nie stężałą żelatynę. Dodajemy dwie galaretki i truskawki, które wcześniej pokroiliśmy w kostkę. Mieszamy dokładnie. Masę ostrożnie wylewamy na blaszkę z biszkoptami. Całość odstawiamy do lodówki. Czekamy, aż ostatnia galaretka zacznie lekko tężeć. Wtedy wyjmujemy ciasto z lodówki. Układamy na nim truskawki pokrojone w plasterki. Następnie delikatnie wylewamy galaretkę. Całość wkładamy ponownie do lodówki na kilka godzin, aby deser dobrze zesztywniał. Link do pełnego przepisu na moim blogu znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi przepisami.